Cześć, z tej strony Dawid. W dniu dzisiejszym porozmawiamy sobie o tym, czym są portfele i żeby była jasność, kryptowaluty nie znajdują się na tym portfelu czy pendrive, jak niektórzy to nazywają. Jeżeli ktoś Wam mówi takie rzeczy, to jest to totalna bzdura. Możemy mieć dziesięć takich samych portfeli i na tych dziesięciu portfelach sprzętowych mieć dostęp tylko do jednego portfela na sieci. Dlaczego? Bo ten sprzęt jest jedynie bramką dostępu do Waszego portfela, który znajduje się na przykład w sieci Bitcoina. Jeżeli macie portfel Bitcoina, to to jest bramka do waszego portfela, który znajduje się na sieci Bitcoina. I jak to działa, żeby wam zobrazować? Jeżeli kupicie takiego Ledgera, instalujecie oprogramowanie Ledgera i podłączacie tego Ledgera do komputera. Następnie pojawi się informacja, czy chcecie utworzyć nowy portfel, czy macie już utworzony portfel na sieci i chcecie uzyskać do niego dostęp. Jeżeli nie macie portfela, klikacie utwórz nowy portfel i wtedy na tym urządzeniu zapisuje się tak zwany klucz prywatny. Jeżeli kiedykolwiek będziecie chcieli dostać się na portfel, który jest utworzony na sieci Bitcoin, będziecie potrzebowali tego klucza prywatnego. Jest on zapisany na tym sprzęcie lub dostaniecie takie dwadzieścia cztery słowa podczas tworzenia tego portfela i za pomocą tych dwudziestu czterech słów też będziecie mogli dostać się do portfela na sieci Bitcoin, tylko wtedy klikamy po podłączeniu tego sprzętu do komputera, nie że utwórz nowy portfel, tylko mam już portfel i chcę uzyskać do niego dostęp. Zostaniecie zapytani o te dwadzieścia cztery słowa i jak je wpiszecie, to uzyskacie dostęp do portfela kryptowalutowego, który jest na sieci Bitcoin. I jak to rozumieć jeszcze, jeżeli ktoś nadal tego nie może sobie wyobrazić, to jest tak na przykład, jeżeli wchodzicie sobie na Facebooka. To nie jest tak, że Facebook i konto Facebooka jest zainstalowane na waszym smartfonie. Wy na waszym smartfonie wchodzicie na stronę facebook kropka com i wpisujecie swój login i hasło. I to hasło pamiętacie, natomiast w kryptowalutach te hasła są bardzo skomplikowane, dlatego one są zapisywane na przykład na urządzeniu Ledger. I teraz jeżeli swojego Ledgera podłączycie do komputera, wejdziecie w oprogramowanie Ledgera i będziecie chcieli się zalogować, wpiszecie poprawny PIN do tego urządzenia, który ustawiliście na to urządzenie, otworzy się dostęp do klucza prywatnego do waszego portfela na sieci Bitcoin i ten klucz prywatny zostanie przesłany do sieci Bitcoin, co umożliwi wam korzystanie z portfela, do którego pasuje ten klucz prywatny zapisany na tym urządzeniu. I teraz to wygląda tak, jakbyście sobie zapisali hasło do swojego Facebooka na tym urządzeniu i za każdym razem, jeżeli wejdziecie na stronę Facebook, nieważne czy na swoim komputerze, czy na komputerze kolegi, czy na jakimkolwiek komputerze w jakimkolwiek kraju, Podłączylibyście to urządzenie i bylibyście na stronie Facebooka, odblokowalibyście to urządzenie pinem, to to urządzenie wpisałoby wasz login i hasło na stronie logowania i wtedy otrzymalibyście dostęp do Facebooka. Bo Facebook również nie istnieje nigdzie, wszystkie dane zapisane są w sieci, w internecie, tak samo wszystkie bitcoiny, portfele i transakcje są zapisane w sieci Bitcoin. I ten ledger jest po prostu waszym hasłem do portfela, który jest zapisany na sieci Bitcoin. I oczywiście, jeżeli chcemy wysłać środki na portfel kryptowalutowy, logujemy się na swój portfel, klikamy kryptowalutę, którą chcemy wpłacić, wpłata, pokazuje się nasz adres kryptowalutowy. Następnie wracamy na giełdę kryptowalutową, wybieramy tą samą kryptowalutę, klikamy wypłata. W miejscu do wypłaty wpisujemy adres naszego portfela kryptowalutowego, zatwierdzamy wypłatę i wtedy kryptowaluty z giełdy trafiają na nasz portfel i my jesteśmy jego właścicielami. Natomiast pamiętajcie, jeżeli utracicie dostęp do tego portfela, nie będziecie mogli odzyskać już środków, ponieważ o to chodzi w kryptowalutach, że sami jesteśmy swoim własnym bankiem i nie będziemy mogli zadzwonić na jakąś infolinię do Ledgera czy do MetaMaska, nie ma czegoś takiego. My jesteśmy odpowiedzialni za to, za bezpieczeństwo swoich środków i żeby o nie dbać. Na sam koniec przypominam jeszcze o stronie cryptonumbers kropka org, gdzie wszystkie informacje, które dzisiaj mówię, są dostępne w moim darmowym e-booku. A jeżeli filmik się podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, wszystkie pytania zostawiajcie w komentarzach. Dzięki za dzisiaj, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!